Wiadomość Wszechświata dla ciebie w tym dniu jest następująca. Niebiańskie istoty pragną, abyś głębiej zgłębił, a swoją wewnętrzną mądrość w kontekście sytuacji z tą osobą, która wydaje się być fascynowana jedynie twoim wyglądem. Ona czuje do ciebie powierzchowną atrakcję, angażując się w rozmowy płaskie i flirtujące, bez wykazywania prawdziwego zainteresowania nawiązaniem poważnego i zaangażowanego związku. Twoja ostrożność, współczująca natura i korzystny wpływ Archanioła Michała pozwoliły ci szybko i wyraźnie zidentyfikować tę dynamikę. Brak głębszego połączenia jest dla ciebie oczywisty, a niebiańscy posłańcy zachęcają cię, abyś nie forsował, a pozostania w związku, który nie oferuje substancji i głębokości, jakiej zasługujesz. Zamiast tego, zachęcają cię do uwolnienia się od tych więzów, uznając swoją własną wartość i przyciągając do swojego życia partnera, który naprawdę zgadza się z twoimi zasadami i aspiracjami. Partnera, który nie tylko dzieliłby twoje spojrzenie na świat, ale także marzenia o budowaniu trwałego i obfitego związku, w którym oboje moglibyście razem rosnąć i wzajemnie się wspierać we wszystkich aspektach życia. Anioły zapewniają cię, że jesteś godny, a autentycznej i głębokiej miłości i wysyłają swoje błogosławieństwa, abyś znalazł, a swoją bratnią duszę, która podniesie twoją miłosną podróż na wyższy poziom połączenia i zaangażowania. Bądź gotowy, a na przyjęcie tej miłości w swoim życiu, deklarując z pewnością i wdzięcznością, jestem gotowy, a na przyjęcie bratniej duszy, która szanuje i pielęgnuje moją duszę miłością. Wyrażenie wdzięczności aniołom za ich stałe kierowanie i za możliwości, jakie dają do wzrastania i rozwijania się w kierunku prawdziwej i trwałej miłości, jest istotne. Mam nadzieję, że ta wiadomość dotarła do ciebie. Nie zapomnij o udostępnieniu jej innym osobom i o pozostawieniu swojej opinii. Oczekuję na twój powrót w następnym momencie. Niech światło i miłość nadal prowadzą cię w twojej podróży. Do następnego filmu.